Dzień dobry. Słuchajcie, przed nami kolejne spotkanie z Basią. Już trzecie. Basia w tym opowiadaniu, które będę czytała dzisiaj, była dosyć taka, jakby to powiedzieć, była taka trochę roztargniona, trochę była niezadowolona i chciałabym, abyście dowiedzieli się dlaczego. Dziś, kiedy nagrywamy ten film, a wy będziecie go oglądać w lipcu, pogoda jest taka burzowa. Czyli trochę pada deszcz, trochę świeci słońce, kiedy już burza się skończy. Zupełnie tak, jak wtedy, kiedy Basia z tatą wyruszyła do zoo. Posłuchajcie. Wydawnictwo HarperCollins Polska, dawniej Egmont, przedstawia Zofia Stanecka, Basia. Ilustracje Marianna Oklejak. Basia i upał w zoo. Wszystko zaczęło się w pewną sobotę. Upał tego dnia był straszny. Mama źle się czuła, bo puchły jej nogi, a wielka, mała niewiadoma rozpychała się w jej brzuchu tak, że wszystko, co mama zjadła, wyjeżdżało z powrotem. Tata podsypiał przy śniadaniu, strasznie zmęczony po nocnym dyżurze. Tata jest lekarzem i czasem musi zostać na noc w szpitalu. Janek, który nie lubi, jak jest gorąco, zamknął się w swoim pokoju i powiedział, że wyjdzie w grudniu. Tylko Basia była zadowolona, że świeci słońce, bo Basia lubi każdą pogodę, a nie lubi tylko, gdy nic się nie dzieje. Wgramoliła się tacie na kolana i zaczęła nudzić. Tatusiu, chodźmy na rolki! Mm, co mówisz? Wybudził się tata. Chodźmy na rolki!
Jestem zmęczony, Basiu. Daj mi chwilę posiedzieć. A ile będziesz siedział? Mm, minutka. A ile to jest minutka? Sześćdziesiąt sekund. O nie, to strasznie długo. Malutko. Bardzo malutko, czy tylko trochę? No dobrze, pójdziemy gdzieś. Tylko nie na rolki. Jest za gorąco. Może do zoo? Tam przynajmniej jest dużo drzew. Zobaczcie. A jak pojedziemy do zoo, to przywieziemy stamtąd jakieś zwierzątko? Basia od zawsze chciała coś hodować, choćby miał to być ślimak. Nie, nie, żadnych zwierzątek, jęknęła mama. Już i tak bez przerwy coś rozrzucacie i rozlewacie. Jeszcze tylko brakuje tu psich lub kocich kłaków. Ptaszki nie mają kłaków. Mają piórka i pryskają pokarmem i ćwierkają. Kanarki śpiewają. Właśnie. I żeby nie było wątpliwości, króliki bobczą, ślimaki wydzielają śluz, a rybki zarastają glonami. A pająki? Basiu! A nie możemy pojechać do zoo na rolkach? Zmieniła temat Basia. Po zoo się chodzi, nie jeździ, pouczył tata. Dlaczego? Może dlatego, żeby nie straszyć zwierząt, a może dlatego, że tam nie ma specjalnej dróżki dla rolkarzy i dla rowerzystów. Poza tym idziemy do zoo po to, żeby obejrzeć zwierzęta, a nie leczyć podrapane na rolkach kolana. Oj, tato! Nie oj, tato, tylko zapytaj Janka, czy pójdzie z nami, czy woli poczekać na pierwszy śnieg. Ja w tym czasie zapakuję nam coś do jedzenia i picia. Janek uznał, że wyprawa do zoo jest dla maluchów i został w domu. Basia prawie się obraziła od tego malucha, ale w końcu stwierdziła, że Janek się nie zna i wydaje mu się, że jest nie wiadomo kim, tylko dlatego, że skończył sześć lat. Też coś. Do zoo pojechali tramwajem. Trochę dlatego, żeby było zabawniej, a trochę dlatego, że tuż przy przystanku tramwajowym jest wybieg dla niedźwiedzi. I jeśli ma się szczęście, można je obejrzeć całkiem bliska. Tym razem nie mieli szczęścia. Zza skałki na wybiegu wystawała tylko jedna niedźwiedzia łapa. To niesprawiedliwe! Zdenerwowała się Basia. Nie po to przyjechaliśmy, żeby nie oglądać misie. Misiów, Basiu. Oj, tato, kup mi balonik i lody, to może się trochę pocieszę. Hmm?
Poproszę, tatusiu kochany. Zawrzyjmy układ. Balonik nie, lody tak. Jedna kulka. Malinowe czy waniliowe? Zobaczcie. Malinowe. Tato, a może niedźwiedzie się pochowały, bo nie mają takiego kochanego tatusia, który kupowałby im lody? <laughs> To całkiem możliwe. W taki upał musi być im strasznie gorąco. Nie mogą zdjąć futra, jak ty, sweterek. Pomyśl tylko, jak byś się czuła, gdybyś była cała porośnięta grubym, brunatnym futrem. Gdybyś miała futro na brzuchu, na plecach i na nosie, i na nosie, i na rękach, i na rękach, i na pupie, i yy, na, w każdym razie, gdybyś miała futro wszędzie. To na pewno szukałabyś cienia w taki upał jak dziś. Jakbym miała wszędzie futro, to bym była wielka i groźna i ryczałabym na Janka, jakby mi zabierał kredki. I mama musiałaby ciągle sprzątać, bo bym liniała. Może nawet mm, musiałabym uciec z domu, żeby się nie denerwowała. Dobrze chociaż, że niedźwiedzie nie ćwierkają i nie pryskają pokarmem. A może mama nie miałaby nic przeciwko temu, żebym była niedźwiedziem? Gdybym poszła do fryzjera i ostrzygła się na jeża? Jeże chyba nie robią nic złego. Tupią po nocach i rozlewają mleko z miseczki. Wiedziałam, że coś robią nie tak. Zawsze tak jest. Gdybyś obcięła się na jeża, miałabyś straszny kłopot. Misiom w futrze jest gorąco, ale to futro chroni ich skórę przed oparzeniami w lecie i przed mrozem w zimie. Taki ostrzyżony miś bardzo by cierpiał. Oj, biedny miś, chyba, chyba już wolę być Basią. Ja myślę, chodźmy lepiej do innych zwierząt. Zobaczymy, jak chowają się przed słońcem. A może znajdziemy takie, którym upał nie przeszkadza? I poszli. Najpierw znaleźli wróble, które chowały się przed upałem w cieniu drzew. Basia dała im okruchy z lodowego wafelka. Potem znaleźli flamingi, które chłodziły sobie nogi w wodzie. Basia też chciała wejść do bajorka, ale tata pokazał jej tabliczkę z napisem Zabrania się kąpieli w stawie, więc nic z tego nie wyszło.
Zobaczyli ogon geparda, cały w kropki. Zobaczyli bąbelki w wodzie zostawione przez fokę i zobaczyli czubek głowy hipopotama, który spał w swoim stawie i ani myślał zjeść jabłuszko, które Basia specjalne, specjalnie dla niego przyniosła. A potem mieli już dość. Tata zgrzał się i zmęczył, a Basia z wściekłością kopała jakiś kamyczek. To niesprawiedliwe! Człowiek wybiera się w taki upał do zoo, nawet sukienkę zakłada i wszystko organizuje, a te głupie zwierzęta tylko chowają się i chowają. Ciekawe, jak one by się poczuły, gdybym to ja się schowała i już nigdy nie przyszła na nie popatrzeć. Na pewno byłoby im przykro, ale ja je rozumiem. Sam najchętniej wlazłbym pod wodę albo położył się w cieniu skały. Leżałbym jak tata lew pod drzewem, a wy, moje lwice, przynosiłybyście mi napoje chłodzące. Oj, tato, przecież mama nie może teraz nic nosić, a ja jestem jeszcze malutka. Janek by przynosił, bo jest chłopcem, a dziewczynkom trzeba ustępować. To fakt, tylko że Janek nie mógłby być lwem. Wiesz, że nie znosi gorąca. Mógłby ewentualnie być słoniem. One mają tak grubą skórę, że nie boją się nawet największych upałów. A w razie czego mogą polać się wodą z trąby jak prysznicem. No to chodźmy do słoni! Może chociaż one nie schowają się przed nami? Słonie stały sobie spokojnie na wybiegu. Wielkie i szare i polewały się wodą z fosy. Jeden z nich wysunął trąbę w kierunku Basi i dmuchnął na nią kropelkami wody. Hihi, on pryska piciem, a może kąpielą? Jak my z Jankiem wychlapujemy wodę z wanny, nie jesteś z tego zadowolony? Cóż, wygląda na to, że o słoniu w domu też nie ma mowy. Oj, tato, słoń by się u nas przecież nie zmieścił. Chyba nawet taki całkiem mały. Ale dlaczego nie mogę mieć nawet mrówek, to naprawdę nie rozumiem. Mrówki gryzą, szybko biegają i wszędzie włażą. To ja już nigdy nie będę miała żadnego zwierzątka, tak? Przecież wszystkie zwierzątka się ruszają, bo są ruszające. A ja przecież nie chcę nieżywego zwierzątka.
Basia była tak rozżalona na upał i na zwierzęta, te, które się chowały i te, których i tak nie mogła mieć, że nie zauważyła ciemnych chmur nadciągających nad zoo. Tata też niczego nie zauważył, bo myślał o tym, jak pocieszyć swoją córeczkę. Kiedy lunął deszcz, byli oboje bardzo zdziwieni. Nakryli sobie głowy torebkami po drugim śniadaniu i pognali do pawilonu dla gadów, żeby tam poczekać na słońce. W pawilonie było bardzo ciepło, ciemnawo i dziwnie pachniało. Basia miała wrażenie, że nagle znaleźli się w innym świecie. Zamknięte w terrariach jaszczurki, warany i żółwie wpatrywały się w nią tajemniczymi oczami. Nie wiedząc dlaczego, Basia zaczęła mówić szeptem. Tato, one nie mają futra, nie śpiewają, nie pryskają, nie tupią, nie biegają i nie mają śluzu, prawda? Zapadła cisza, w której słychać było tylko chrzęsty dobywające się z terrariów. A kiedy tata z Basią wrócili do domu, razem z nimi przybył ktoś jeszcze. Kajetan. Mały, suchy, niczym nie pryskający żółw grecki. Janek był trochę zły, że to Basia dostała zwierzątko, ale tylko na początku. Kiedy obserwował, jak Kajetan wciąga w siebie sałatę, stwierdził, że jednak fajnie mieć siostrę, która wie, czego chce. Wszyscy pokochali Kajetana, chociaż okazało się, <laughs> że potrafi nieźle nabrudzić. Basia musiała nauczyć się po nim sprzątać, ale to już zupełnie inna historia. Basia i upał w zoo, czyli jak to bywa wśród zwierząt, warsztat. Słuchajcie, czytałam Wam o tym, jak to było, kiedy Basia wybrała się z tatą do zoo. Był ogromny upał i zwierzętom było bardzo, bardzo gorąco. Mam dla Was taką propozycję. Nauczymy się tak bardzo prosto narysować dwa zwierzątka, które możemy spotkać w zoo. Proponuję Wam, aby była to żyrafa i był to słoń. Ja będę pokazywać Wam, jak na tej białej kartce, przypiętej tutaj stoi za mną taki, taki statyw sobie zrobiłam, jak narysować zwierzątko. Będę Wam po kolei pokazywać, dobrze? A Wy będziecie Próbować rysować ze mną. Co mi będzie potrzebne do narysowania zwierząt? Kartka formatu A trzy, ale może być mniejsza. To zależy od tego, jakie materiały macie w domu. Może być nawet taka kartka do drukarki. Kartka z, ja mam kartkę z bloku, może być też kartka z bloku takiego rysunkowego. I ja korzystam z pasteli olejnych, bo lubię nimi po prostu malować, lubię nimi rysować, bo to są kredki pastelowe, olejne, ale możecie też dowolnymi innymi kredkami. Więc do dzieła. Najpierw żyrafa. Na początek narysujemy brzuch żyrafy. Będzie taki trochę podobny do jajka. Ale jak wiecie z wiersza Jana Brzechwy, żyrafa z tego słynie, że w górę wyciąga szyję. Więc rysujemy jej szyję. Teraz narysujemy żyrafie buźkę. Dorysujemy jej takie rożki, ucho, oczko i drugie możemy jej też narysować. Ale musimy jej narysować buzię. Żyrafa mm, uwielbia zjadać liście z drzew. Więc narysujemy jej buźkę. Hmm. Teraz rysujemy jej nogi. Żyrafa ma długie nogi, zakończone kopytami. I ogon. Teraz będziemy kolorować. Ach, jeszcze przecież żyrafa ma centki. Takie kwadratowe centki rysujemy. Zmieniamy kolor.
Mamy żyrafę, to teraz rysujemy słonia. Słoń, no, ma bardzo duży brzuszek. To mu narysujemy ten brzuszek duży. Ma też dosyć sporą główkę. No i ma słoniowe uszy, którymi może się wachlować. Tak. Z drugiej strony troszeczkę będzie widoczne ucho. I co najważniejsze, ma trąbę. Hmm. Teraz jeszcze dorysujemy mu kły z kości słoniowej, tak? Oko. Buziulkę. A tu mu trochę zrobimy takie przedłużenie. Dobra. Przechodzimy dalej.
Przywitaliśmy żyrafę Brzechwą, słowami Jana Brzechwy, fragmentem zoo, to teraz czas na słonia. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Słuchajcie, mamy zwierzęta, ale tym zwierzętom jest bardzo gorąco, bo jest ogromny upał, więc musimy je trochę ochłodzić. Dla ochłody zrobimy wiatraczek. Co nam potrzebne do zrobienia takiego pięknego wiatraczka? Zobaczcie. Potrzebna jest nam kartka kolorowego papieru. Ja mam taką piękną, ale możecie też wziąć sobie inną, jakąś po prostu kartkę kolorowego papieru. Jeżeli ta kartka kolorowego papieru jest yy, o kształcie prostokąta, to musimy z niej zrobić kwadrat. Jak z prostokąta zrobić kwadrat? Trzeba złożyć tak, by były wszystkie boki równe. Mamy kwadrat. Ten nasz kwadrat ma takie jedno zgięcie. Potrzebujemy, by miał jeszcze jedno takie zgięcie po kolejnej przekątnej, żeby nam się zrobiły takie cztery trójkąciki. Uwaga. Możemy je policzyć. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak? I teraz bierzemy nożyczki i będziemy po tych liniach rozcinać ten kwadrat, ale uwaga, tylko do połowy linii. Jeżeli ktoś ma trudność, może sobie zaznaczyć flamastrem albo długopisem, albo ołówkiem, gdzie jest połowa mniej więcej linii i tam po prostu do, tej, do tego miejsca dociąć. Teraz będziemy zaginać rogi naprzemiennie. Jeden tutaj, jeden tutaj, a tu paluszkiem trzymamy. Z kolejnego trójkącika róg. Poprawiamy je tutaj paluszkiem. I z kolejnego. Mamy pierwszą część naszego wiatraczka. Możemy go nawet tutaj w środku skleić, aby nam się to trzymało bardziej. Jak już sprawdziliśmy, gdzie nam się to łączy, to możemy tutaj na środku dać trochę kleju. I zobaczcie. Przyklejamy, tak?
Teraz będzie nam potrzebna jeszcze pineska. Najlepiej, aby ta pineska była jakaś taka kolorowa. Zobaczę, jakie mam kolory. Mam żółtą, wezmę żółtą. I uwaga, bardzo delikatnie podnosimy do góry nasz wiatraczek i w środku przebijamy pineską i odkładamy sobie na chwileczkę. Bierzemy sobie jakieś drewienko, jakiś patyczek. Ja mam taki, trochę jest brzydki, dlatego zrobię go ładniejszym i obłożę go złotkiem, taką folią. Właściwie to nie jest złotko, tylko sreberko powinnam powiedzieć, więc się poprawiam. Pamiętajcie, aby nie wbijać tej pineski tak do końca. To teraz prezentujemy, ja prezentuję to, co zrobiłam, a Wy możecie mi też zaprezentować swoje prace i przesłać mi na przykład mailem, chętnie je obejrzę. Mamy żyrafę, mamy słonia, mamy ogromny upał w zoo i teraz dla ochłody trochę wiatru.